Cześć. Ponieważ sporo klientów pyta się nas o bezpieczeństwo pożarowe czy przeciwpożarowe instalacji fotowoltaicznych, to postanowiliśmy zapytać się o to u źródła, czyli u osoby, która się zawodowo zajmuje tym tematem. Wyszła z tego bardzo interesująca i dosyć długa rozmowa, dlatego dla wygody oglądania podzieliliśmy ją na dwie części. Zapraszamy do części pierwszej.
Dzień dobry. Zazwyczaj dużo mówi Sylwek, dzisiaj ja będę miał więcej okazji do powiedzenia. Natomiast, no, żebym nie siedział tutaj sam.
To ja, to ja tylko coś powiem. Yy, powiedz, kim jesteś.
Nazywam się Krzysztof Gielsa, brygadier Krzysztof Gielsa. Od ponad dwudziestu lat jestem zawodowym strażakiem Państwowej Straży Pożarnej. Cieszę się, że Sylwek zaprosił mnie tutaj. Będziemy mogli wyjaśnić sobie kilka mitów, kilka faktów, a także przekazać Państwu informacje na temat bezpiecznych zachowań w miejscu, gdzie każdy z nas przecież czuje się bezpiecznie, czyli w swoim mieszkaniu, w swoim domu.
No to zaczynamy.
Zaczynamy.
Na początek może zajmijmy się takim tematem, który sobie przygotowałem, jakim są mity z internetu dotyczące straży pożarnej. Na przykład jeden z nich jest taki, że straż nie przyjeżdża do domów z instalacją fotowoltaiczną, na której jest pożar.
To jest właśnie urok internetu. Można tam zdobyć bardzo dużo ciekawych informacji, dużo mądrych, sprawdzonych, ale także wiele osób wypowiada się nie mając wiedzy na temat, jak to wygląda naprawdę.
Czyli to mit. Przyjeżdżacie do, do domu z instalacjami.
Oczywiście, oczywiście jest, jest to olbrzymi mit. Państwowa Straż Pożarna zawsze po otrzymaniu zgłoszenia o jakimkolwiek zagrożeniu, czy to pożar, czy to wypadek, czy to inne jakiekolwiek zagrożenie, przyjedzie na miejsce. Jesteśmy do tego przygotowani, przeszkoleni i wyposażeni. To, jakie są zagrożenia na miejscu, z czym mamy do czynienia, zazwyczaj dowiadujemy się dopiero już po przybyciu na miejsce, chyba że osoba zgłaszająca, która wykona numer, połączenie do Straży Pożarnej na numer dziewięć dziewięć osiem, jest nas w stanie już poinformować. To jest bardzo cenna informacja, jaką my możemy uzyskać. Natomiast proszę się nie martwić, Państwowa Straż Pożarna, jednostki zawsze przyjadą do takiego zgłoszenia. Nie ma tutaj najmniejszej obawy i jest to no, dla nas strażaków bardzo taka śmieszna informacja, natomiast wiem, że może zaniepokoić ludzi. Też spotkałem się z takimi pytaniami, zapewniam, e, zapewniam wszystkich, że tak, jeździmy do każdego zgłoszenia.
Dojeżdżacie. To, to jeszcze jedno, jeden mit, który, na który trafiłem, że jak już straż dojedzie i zobaczy instalację z, fotowolta- z instalacją fotowoltaiczną, no to nie chce tego gasić, tylko czeka, aż się dopali do końca i dopiero wtedy rozpoczyna akcję.
Proszę się ustosunkować.
Też widziałem, te, te, też widziałem takie informacje. Nie, oczywiście, oczywiście, że nie. Przystępujemy do działania najszybciej jak tylko możliwe. Pierwsze, co strażacy robią zawsze w sytuacji, kiedy ma, mamy do czynienia z pożarem, to jest, możliwe, jeżeli jest taka możliwość oczywiście, wejście do budynku, sprawdzenie, czy nie ma tam osób poszkodowanych, czyli ratowanie życia ludzkiego. W drugiej kolejności albo równolegle do tych działań zaczynamy działania gaśnicze, czyli podajemy środek gaśniczy na, na palący się budynek. Nie wiem, skąd pojawiły się takie opinie i takie stwierdzenia. Na pewno jestem przekonany, że nikt nie był świadkiem sytuacji, w której strażacy stoją i patrzą, jak płonie budynek.
A tak w ogóle może poruszmy taki temat, jak często, czy macie jakieś informacje, jak często instalacje fotowoltaiczne przyczyniają się do pożarów?
Temat fotowoltaiki jest obecny w naszym życiu już od, od wielu lat, natomiast faktycznie w ciągu ostatnich kilku lat widzimy, że ilość takich instalacji mocno przybywa. Nasze statystyki, statystyki Państwowej Straży Pożarnej nie obejmują szczegółowo tego tematu. Wiem, że takie badania były robione w Niemczech, były robione w Wielkiej Brytanii i tam faktycznie statystyki pokazują, że odsetek pożarów, które wywołane są stricte instalacjami fotowoltaicznymi, to jest zaledwie promil wszystkich pożarów. Możemy więc stwierdzić, że instalacja fotowoltaiczna, która jest właściwie przygotowana, dopasowana do danego budynku, wykonana zgodnie z fachową wiedzą i przez ludzi, którzy się na tym znają, z dobrych materiałów, jest instalacją bezpieczną. I tu uspokajam ludzi, patrząc na nasze doświadczenia. Statystyki w Polsce pokazują, że przy, pożary budynków mieszkalnych stanowią około dziesięć procent wszystkich pożarów, z jakimi my, strażacy, mamy do czynienia. To wygląda tak bezpiecznie, można powiedzieć, tylko dziesięć procent. Natomiast muszę tutaj jednak ostrzec wszystkich naszych słuchaczy, widzów, że właśnie w tych pożarach, w pożarach mieszkań ginie ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które zginęły podczas pożaru. Także są to pożary bardzo niebezpieczne i musimy zwracać na to uwagę. Nasze akcje, kampanie informacyjne są skierowane właśnie na bezpieczeństwo budynków. Natomiast nie ma to związku z samymi instalacjami fotowoltaicznymi.
Czyli można powiedzieć, że osoba, która ma taką instalację, może inaczej, może się zapytam, czy osoba, która ma taką instalację, może się czuć tak samo bezpiecznie jak osoba, która mieszka w domu bez takiej instalacji?
Nie jest. Myślę, że tak. Mając pewność, że instalacja została wykonana we właściwy sposób, nie stwarza ona dodatkowego ryzyka. Nasze statystyki mówią o pożarach i o przyczynach tych pożarów. Część z pożarów wywołana jest wadami instalacji elektrycznej i, i to jest no, około cztery procent wszystkich pożarów.
Jako, gdzie określamy jako przyczynę powstania pożaru, jako możliwą przyczynę pożaru wady instalacji elektrycznej. Natomiast dotyczy to przede wszystkim budynków starych, gdzie ta instalacja elektryczna nie została wymieniona przez wiele, wiele lat, a, a jak wiadomo, no teraz ilość odbiorników energii elektrycznej uległa du- dużemu zwiększeniu w stosunku do tego, co było jeszcze kilka lat temu. I niestety, ale często dochodzi do przeciążenia tej instalacji elektrycznej. Jeżeli nie jest ona we właściwy sposób zabezpieczona, a w starych budynkach, przy starych instalacjach to też różnie niestety wygląda, dochodzi do awarii, której skutkiem może być właśnie pożar mieszkania.
To co w takim razie y, można zrobić, żeby poczuć się bezpieczniej?
Przede wszystkim zadbać o swoje bezpieczeństwo. Teraz rozpoczyna się sezon jesienno-zimowy, ale to zagrożenia z którymi, pożarowe, z którymi mamy do czynienia, dotyczą nas tak naprawdę przez cały rok. Koledzy ze Szkoły Głównej Służby Pożarniczej obliczyli prawdopodobieństwo tego, że w moim mieszkaniu albo w Twoim, Sylwek, dojdzie do pożaru. Jak sądzisz, jak duże to jest prawdopodobieństwo?
Nie mam pojęcia, no ale przypuszczam, że nie jest, nie jest to jakaś wielka liczba. No, cztery procent, trzy procent?
Powiem tak, analizy pokazują, że prawdopodobieństwo tego, że w naszym mieszkaniu dojdzie do pożaru, wynosi dokładnie dziesięć do minus czwartej. Czy to dużo?
No nie bardzo. <laughs>
Tym, którzy nie zaliczali matury z matematyki, może uświadomię, jak to wygląda. To jest prawdopodobieństwo zbliżone do tego, że trafimy czwórkę w totolotka. To już chyba daje taki trochę szerszy wolumen.
To przesadziłem z moimi czterema procentami.
No właśnie, no właśnie, ja kiedyś na jednym kuponie trafiłem dwie czwórki, no to było jakieś sto osiemdziesiąt złotych do przodu, więc olbrzymi majątek. Ale tak na poważnie mówiąc, prawdopodobieństwo tego, że będziemy mieli do czynienia z pożarem, jest niestety duże. Przyczyn pożarów jest wiele, to nie tylko wadliwa instalacja elektryczna. Bardzo często niestety mówimy tutaj o celowym działaniu człowieka, czy to osób postronnych, czy to może złego sąsiada. No, nie chcę tutaj wskazywać konkretnych winnych osób, natomiast my nie zajmujemy się jako strażacy dochodzeniem do tego, od tego jest policja, natomiast my gasimy takie pożary i też określamy wstępną przyczynę. Często dochodzi też do błędów ludzkich, czyli zaśnięcie z papierosem, czy nie, niedogaszenie e, jakichś resztek, e, zachowanie dzieci. Chociaż te dzieci i zapałki, to, to o czym mówi się, dzieci zapałki, plus zapałki równa się pożar. E, dzieci są mało zapałek, tak?
Coraz mniej zapałek jest w domach, mam wrażenie.
I, i na szczęście te dzieci aż tak często nie są przyczy-, sprawcami pożarów. Częściej niestety jest to celowe bądź też niecelowe działanie człowieka.
A jeszcze tak mi przyszło do głowy, na moment wrócę do tego mitu, że straż pożarna patrzy i czeka, aż się zgasi ten pożar. Może to wynika z tego, że ludzie no, nie mają pojęcia <laughs> na temat tego, w jaki sposób się to gasi. Wyobrażają sobie, że leją wodę na instalację, więc ich kopnie prąd. No i przekładają to na działalność straży, że, że straż działa po prostu tak samo.
Znaczy ja mogę powiedzieć, że jest to słuszny tok myślenia, bo, mhm. e, bo prąd elektryczny sprawia, stanowi zagrożenie dla strażaków i każda instalacja elektryczna w przypadku gaszenia pożaru stanowi zagrożenie. Jak wygląda to z naszego punktu widzenia? Po przyjeździe na miejsce strażacy muszą dokonać rozpoznania terenu. Każdy budynek jest inny, każde miejsce jest inne. Zwykle informacje, jakie otrzymujemy, nie są w zupełności wystarczające do podjęcia tych pierwszych decyzji. Tak jak mówiłem, skupiamy się na ratowaniu życia ludzkiego, ale dowódca musi przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo ratowników, ponieważ jeżeli zdarzy się coś strażakowi, jeżeli strażak zostanie poszkodowany, nie pomoże on potrzebującym pomocy, ale sam będzie potrzebował, będzie obciążał swoich kolegów.
Jasne.
Więc robimy rozpoznanie. Zanim wejdziemy do budynku, powinniśmy mieć pewność, że w tym budynku nie ma, w instalacji elektrycznej nie ma napięcia. Po to są główne wyłączniki prądu, które wyłączamy przed wejściem do środka. Dlaczego to robimy? Co jest podstawowym środkiem gaśniczym, jak sądzisz?
Ja bym w domu gasił coś wodą. <laughs> Tak mnie...
Ale czy, czym strażacy gaszą? Dokładnie, wodą.
No przypuszczam, że też wodą.
Wodą. Woda, jak wiadomo, przewodzi prąd elektryczny, czyli w momencie, kiedy gasimy pożar, jeżeli ta woda będzie miała styczność z instalacją elektryczną, może to wywołać zagrożenie dla strażaka, który prowadzi akcję. W przypadku, kiedy mamy do czynienia z panelami fotowoltaicznymi, nawet jeżeli wyłączymy instalację elektryczną w budynku wewnątrz, musimy zakładać, że w samej instalacji dalej występuje napięcie. Jak wiemy, są to napięcia dość wysokie, nawet do, do tysiąca kilowoltów. Stwarza to oczywiście dla nas, dla strażaków, zagrożenie. Jeżeli nie uda się pożaru ugasić, czyli powstrzymać przed przedostaniem na konstrukcję dachu, a niestety często, kiedy dostajemy zgłoszenie, pożar jest już rozwinięty i, i te płomienie wychodzą na dach, musimy wtedy prowadzić działania gaśnicze obejmujące także instalację fotowoltaiczną. Jeżeli w tej instalacji zamontowano rozłączniki, czy też urządzenia, które zmniejszają, obniżają napięcie w instalacji, taka informacja będzie dla nas cenną informacją.
No ale większość instalacji nie ma takich rozłączników.
Większość instalacji nie ma, bo nie musi posiadać taki, takich rozłączników. Mało tego, nawet jeżeli one są, dowódca hmm, chyba nigdy nie podejmie takiego ryzyka, aby uznać, że ta instalacja jest całkowicie bezpieczna.
W związku z powyższym działamy, gasimy ten pożar, pod, zachowując podstawowe zasady bezpieczeństwa, czyli odległość. Przy instalacjach elektrycznych, gdzie występują napięcia w granicach jednego kilowolta, gdzie mogą takie napięcia wystąpić, zasadą dla nas ważną jest zachowanie odległości co najmniej pięciu metrów przy podawaniu środka gaśniczego, jakim jest woda. Jest
I to załatwia sprawę bezpieczeństwa strażaka, tak?
Dokładnie. Dokładnie, tak, tak mówią nasze, tak, tak mówią na, tak mówi nasza taktyka działań gaśniczych. Jest to oczywiście poparte odpowiednimi badaniami i takie działania prowadzimy. To już jest nasza rola, rola dowódcy, aby zadbać o bezpieczeństwo swoich ludzi, więc y, osoba, która posiada tę instalację fotowoltaiczną, nie musi się o to martwić. Strażacy na pewno przyjadą i będą wiedzieli, co robić. Proszę pamiętać, że jesteśmy wyposażeni, a właśnie co najważniejsze przeszkoleni do różnego rodzaju zagrożeń, a jeżeli pojawiają się nowe zagrożenia, uwzględniamy w to w naszym procesie szkolenia zawodowego. Strażacy codziennie przygotowują się do różnych scenariuszy, uwzględniając także zagrożenia związane z panelami fotowoltaicznymi.
Mhm. A, a czy macie jakieś doświadczenia, jak się, <laughs> jak się, może inaczej, czy, czy to się łatwo gasi? No bo generalnie instalacja jest zrobiona z materiałów, które w większości są niepalne, niepodtrzymujące płomienia, na przykład okablowanie, kable solarne. No same panele, no to szkło, krzem. Ciężko powiedzieć, żeby to się samo w sobie paliło, ale przypuszczam, że po przekroczeniu pewnej temperatury jednak się pali. No i czy to się łatwo gasi?
Przy wysokich temperaturach no, wszystko ulega zniszczeniu pod wpływem chociażby właśnie tej temperatury, może zostać objęte płomieniem. Natomiast jak słusznie zauważyłeś, same panele fotowoltaiczne to jest materiał niepalny i one nie stwarzają tutaj zagrożenia związanego z palnością, bardziej zagrożenie y, związane z porażeniem prądem y, strażaków, którzy prowadzą akcję gaśniczą. Jeżeli uda się pożar zatrzymać przed wejściem na dach, w tym momencie nie mamy, nie mamy te, tych zagrożeń. Natomiast pamiętajmy, że od paneli fotowoltaicznych kablami prądu stałego to wysokie napięcie, prąd jest przekazywany aż do falownika.
Tak.
Warto więc wiedzieć, czy też wskazać strażakom, którędy te kable przebiegają, żeby podczas akcji gaśniczej, kiedy czasem istnieje konieczność rozbiórki części budynku, żeby dostać się do zarzewi pożaru, do źródła tego pożaru, żeby nie zostały one uszkodzone i nie naraziły strażaków na porażenie prądem.
No ciężko tylko oczekiwać, że ktoś w trakcie pożaru będzie wam pokazywał, którędy biegną przewody, nie?
Tak, tak, właśnie dlatego, dlatego, dlatego my jako Państwowa Straż Pożarna zalecamy, aby, aby w każdym budynku, w którym istnieje instalacja fotowoltaiczna, aby właściciel posiadał taką jedną kartkę A cztery, na której zalaminowaną gdzieś w przedpokoju, w korytarzu, tak żeby była ona pod ręką.
Coś może pomóc tutaj?
gdzie pokazany jest schemat tej instalacji i jej rozmieszczenie właśnie na rzucie budynku. To jest, to jest kartka A cztery, niewielka ilość informacji, graficzne przede wszystkim przedstawienie plus parametry tej sieci z zaznaczeniem najistotniejszych elementów typu falownik, gdzie on się znajduje, wyłączniki, jeżeli rozłączniki, jeżeli takie są zainstalowane i ewentualnie opisana procedura wyłączenia napięcia w sieci fotowoltaicznej. Tak jak powiedziałeś, w sytuacji, kiedy dochodzi do pożaru, a zazwyczaj do pożaru dochodzi wieczorem albo w nocy, pojawia się panika. Ludzie mają problem z zapamiętaniem numeru do straży pożarnej, a co dopiero, no, przypuszczam, że mogą nie być w stanie przekazać nam skutecznej i takiej e, konkretnej informacji, gdzie jest zagrożenie, którędy biegną te kable. Dlaczego? Bo, bo po pierwsze jest panika, po drugie mogą nawet nie wiedzieć. Kto, zleciłem przygotowanie instalacji fotowoltaicznej fachowcom i mnie nie musi to interesować, którędy te kable są położone. A nawet jeżeli o tym wiedziałem, mogę o tym już po kilku latach nie pamiętać. Dobrze jest mieć taką kartkę A cztery, taką informację, taki wskazówkę dla strażaków, przekazać to dowódcy, który przybywa na miejsce zdarzenia i on już będzie wiedział, co z tym zrobić. Na pewno podniesie to poziom bezpieczeństwa samych działań ratowniczych i je usprawni.
A, a propos takiej kartki, to mi jeszcze się przyszła jedna rzecz do głowy, bo teraz od jakiegoś czasu instalację powyżej sześć i pół kilowata trzeba zgłaszać do Straży Pożarnej. Czy jak jest taka instalacja zgłoszona, to czy Wam to jak, w jakiś sposób pomaga przy prowadzeniu akcji gaśniczej?
Tak jak powiedziałeś, ustawodawca zauważył problem, w cudzysłowie problem związany z instalacjami fotowoltaicznymi. Od września tego roku nastąpiła zmiana w prawie budowlanym. Bodajże artykuł dwudziesty dziewiąty mówi o tym, że instalacje powyżej sześciu i pół kilowata należy po pierwsze ich projekt uzgodnić z rzeczoznawcą do spraw przeciwpożarowych, a po drugie po wykonaniu zgłosić je do właściwego organu Państwowej Straży Pożarnej. Co powinno takie zgłoszenie zawierać? No niestety na ten moment nie zostało to jeszcze konkretnie opisane, natomiast kiedy inwestorzy bądź też użytkownicy dzwonią do Państwowej Straży Pożarnej, my proponujemy, aby takie zgłoszenie zawierało co najmniej.
No, no właśnie, powiedzmy, co by chcieli zobaczyć strażacy.
Proponujemy tak, tak, bo to nie, nie chodzi o kontrolowanie tych instalacji, sprawdzanie, jak one zostały wykonane. Chodzi o to, żeby dało nam to wiedzę, czy też pozwoliło nam przygotować się do podjęcia właściwej inter- interwencji już na etapie samego zgłoszenia. Więc co takie zgłoszenie powinno zawierać? Krótki opis tej instalacji, gdzie, gdzie wskazano, jakie to są parametry, z czego ona się składa, e, jakie może więc stanowić zagrożenie dla nas, to już będziemy w stanie sami odczytać i połączyć to właśnie z takim schematem, czyli rozmieszczeniem tej instalacji na rzucie budynku. Sam schemat instalacji.
Czyli jakaś forma wizualizacji, tak?
Dokładnie. Sama insta- sam schemat elektryczny tej instalacji nie powie nam zbyt wiele, natomiast jej lokalizacja w konkretnych miejscach danego budynku będzie stanowić z pewnością duże ułatwienie i bazę takich instalacji, bazę budynków wyposażonych w takie instalacje my posiadamy na stanowiskach kierowania, czyli w miejscu, w którym siedzi strażak i po pierwsze przyjmuje te zgłoszenia, a po drugie jest wsparciem dla kierującego działaniami już na miejscu zdarzenia. Jest w stanie na spokojnie podpowiedzieć mu, gdzie znajdują się najistotniejsze elementy i co zrobić, w jaki sposób można ograniczyć ryzyko związane z akcją gaśniczą.